Dzień dobry, panie marszałku, kłaniam się.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Czy Konfederacja utrzyma klub w Sejmie?
Oczywiście.
Pytam o rozliczenia wewnętrzne po tym, jak Grzegorz Braun zadeklarował, że będzie kandydował i został usunięty.
Oczywiście, panie redaktorze, pracujemy z tym samym zapałem co zawsze. Wczoraj mieliśmy posiedzenie klubu poselskiego, analizowaliśmy.
I wszyscy posłowie Konfederacji byli na posiedzeniu?
Wszyscy posłowie byli, analizowaliśmy wszystkie projekty ustaw na to posiedzenie Sejmu, sytuację polityczną. Pracujemy ze sobą normalnie.
Czyli poza usunięciem Grzegorza Brauna, po tym jak postanowił wystartować, mimo że kandydatem Konfederacji jest Sławomir Mentzen, żadnych wewnętrznych rozliczeń już nie będzie. Pytam w szczególności o posłów Konfederacji, którzy są posłami Korony Polskiej, czyli posłami Grzegorza Brauna.
Znaczy, no, każdy z posłów musi się zdecydować, którego kandydata będzie wspierał i oczywiście ja bym chciał, żeby jak najwięcej kandydatów wspierało kandydata Konfederacji Sławomira Mentzena, który prowadzi bardzo aktywną, to trzeba powiedzieć, kampanię wyborczą. Prekampanię, ma największą frekwencję na swoich spotkaniach, ma najwięcej spotkań, zamierza w tej kampanii objechać wszystkie powiaty, zbliża się już do 1/3 powiatów w Polsce, które odwiedził. Także zachęcam dzisiaj na przykład w Górze Kalwarii na Mazowszu.
To niedaleko, to prawda, ale wracając do tych rozliczeń, pan mówi, że każdy musi zdecydować, którego kandydata poprze. To jest jakiś test lojalności.
Nie, no myślę, że panie redaktorze, w takie
Pytaliście, czy będziecie pytać wszystkich posłów, czy Mentzen, czy Braun?
rzeczy się bawić nie będziemy. Ja myślę, że każdy wie, co powinien zrobić i przede wszystkim przed nami w tej chwili jest wyzwanie zebrania podpisów. Trzeba zebrać 100 tysięcy podpisów. Marszałek Hołownia, trzeba powiedzieć, dał długi czas na zbieranie podpisów, co spowoduje, że możemy mieć nawet kilkunastu kandydatów, bo nawet kandydaci, którzy normalnie nie daliby rady, bo nie mają dużego zaplecza, tym razem te podpisy mogą zebrać.
Bardzo dużo, ponad 2 miesiące.
Widzimy już po wczorajszym expose Krzysztofa Stanowskiego, że możemy mieć też kandydatów, którzy tę kampanię traktują w nieco bardziej prowokacyjny sposób.
O tym za chwilę, tak.
I to może być bardzo ciekawa kampania wyborcza. Natomiast zwracam uwagę, że jako Konfederacja tym razem mamy naprawdę niezłe poparcie, za co chciałbym serdecznie podziękować.
Ale macie niezłe poparcie, ale macie też dwóch kandydatów, co najmniej dwóch, już dwóch można powiedzieć.
No panie redaktorze, sytuacja niecodzienna, <laughs> natomiast nie takie sytuacje niecodzienne już w polityce widzieliśmy.
I dlatego pytam o to, czy posłowie, którzy są z ugrupowania Grzegorza Brauna, pozostaną w klubie Konfederacji, mimo że kandydatem jest Sławomir Mentzen.
Będę z nimi rozmawiał, trzeba starać się łagodzić napięcia.
W takiej sytuacji lider mówi, trzeba stanąć po jednej albo po drugiej stronie. Nie można stać w przeciągu, w drzwiach, bo można przeciąć sobie ręce.
Tak, ale też złą praktyką, panie redaktorze, w polityce jest rozmawianie ze sobą przez media. Proszę pozwolić nam, że będziemy ze sobą dzisiaj o 9:00 od pana redaktora jadę na spotkanie naszej Rady Liderów, będziemy rozmawiać o tych rzeczach. Natomiast nie chciałbym składać żadnych deklaracji medialnych, jeżeli nie mamy wszystkiego już poukładanego.
A po wyborach Grzegorz Braun wróci do Konfederacji, wróci do tej Rady Liderów, o których pan mówił? To jest taki rozwód na chwilę?
Nie będę składał żadnych deklaracji, panie redaktorze.
Czy nie powie pan, że nie, Grzegorz Braun już absolutnie nie wróci do Konfederacji?
Chciałbym, żeby każdy ze swojego talentu politycznego zrobił jak najlepszy użytek w polskim życiu politycznym.
No i ten talent polityczny Grzegorza Brauna jest przydatny Konfederacji w niektórych momentach.
I trzeba powiedzieć, że Grzegorz Braun zrobił to, co w biznesie nazywa się pójściem na swoje, tak? To znaczy odłączył swój wagonik od konfederacyjnego pociągu i postanowił sprawdzić, jak mu pójdzie.
Pytanie, czy na stałe, czy na chwilę?
No zobaczymy, co z tego wyniknie. Naprawdę nie chciałbym spekulować. Uważam, że ważniejsze rzeczy dzieją się na świecie. Rozpoczęcie prezydentury Donalda Trumpa, ważniejsze rzeczy dzieją się także w Polsce. Wiem, że dziennikarze szczególnie pewnymi napięciami między politykami są zainteresowani, ale uważam, że naprawdę jest dużo ważniejszych tematów.
A dzisiaj, po tym jak pan wie, że Grzegorz Braun jednak startuje, uważa pan, że to był błąd, że nie zrobiliście wewnętrznych prawyborów?
No
Że nie zgodziliście się na warunki, które stawiał wam Grzegorz Braun, panu i Sławomirowi Mentzenowi?
ja byłem zwolennikiem prawyborów. Jakby trzeba sobie to powiedzieć jasno, że Grzegorz Braun, jeżeli chciał, to mógł poprzeć prawybory w lipcu, w sierpniu zeszłego roku.
Ale stawiał pewne warunki na przyszłość. Co?
Bez związku z prawyborami. Uważam, że trzeba było zrobić te prawybory i wtedy byłoby jasne, kto ma największe poparcie.
Tak, ale to...
Sprawdzanie tego w pierwszej turze wyborów prezydenckich jest gorszym rozwiązaniem niż zrobienie prawyborów, no ale mamy to, co mamy.
A to prawda, że wtedy nie doszło do tych prawyborów, bo Grzegorz Braun zażądał wielu jedynek w kolejnych wyborach, jedynek na listach dla swoich ludzi?
Nie. Do prawyborów nie doszło, dlatego że po prostu ludzie związani z innymi partiami koalicyjnymi w Konfederacji nie zagłosowali za tym, żeby je robić. Natomiast to, że niezależnie od tego różni nasi liderzy mają różne swoje postulaty, to jest osobny temat, tak? Także ja nie zaprzeczam, że są jakieś postulaty. W każdej partii trwa wewnętrzna rywalizacja, przygotowanie do kolejnych wyborów, to jest nawet dobre. Bo trzeba rozmawiać o takich sprawach. W następnym Sejmie możemy być niezbędnym elementem do większości rządzącej. To jest bardzo poważna sytuacja, w której trzeba rozmawiać o tym, kto będzie w tym Sejmie, ilu będzie posłów, kto będzie kandydował. I my o takich rzeczach rozmawiamy.
Elementem nowej większości rządzącej.
Natomiast to nie była przyczyna.
Akurat tak się składa, że wczoraj Jacek Sasin w studiu TVP Info mówił, że nie powie złego słowa o Sławomirze Mentzenie, bo nie wyklucza w przyszłym Sejmie koalicji z Konfederacją.
Nie zapowiedział, że nie powie złego słowa o mnie.
Nie, o panu nie.
<laughs> To niedobrze, będę musiał z posłem Sasinem porozmawiać, jak się zobaczymy w Sejmie. No tak serio, to ja nie...
Czyli już myślicie ewentualnie o wspólnym rządzeniu z PiS-em po następnych wyborach?
Panie redaktorze, zanim my zaczęliśmy o tym myśleć, to wszyscy dziennikarze wbijali nam do głowy taki scenariusz przez cały 23 rok. Pamięta pan redaktor doskonale.
Panie pośle, mówił pan o tym, że ta lista kandydatów w tych wyborach może być wyjątkowo długa. To prawda, już jest dość długa, ale chyba idziecie w szranki. Cieszy się pan, że po stronie lewej jest więcej kandydatów niż po stronie Konfederacji, bo tam już jest i Biejat, i Zandberg, i jeszcze Senyszyn, i jeszcze lider związkowy Szumlewicz, więc lewica chyba bardziej pączkuje niż Konfederacja.
Zobaczymy, czy się wszyscy zarejestrują. Bo łatwo jest zapowiedzieć start, trudniej zebrać 100 tysięcy podpisów i zorganizować komitet i kampanię wyborczą.
Ale sam pan przyznał, że dużo czasu jest na zbieranie podpisów.
Wolałbym osobiście, żeby było mniej kandydatów lewicowych. No natomiast zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest sytuacja naprawdę niecodzienna, żeby jakby jedno środowisko polityczne wystawiało więcej niż jednego kandydata. Mógłbym pożartować z lewicy, gdyby nie to, że sami w tych wyborach mamy podobną sytuację. Dajmy Polakom decydować. Urodzaj, klęska urodzaju w pierwszej turze.
dobra sytuacja dla Polaków, żeby wybierać, natomiast pod jednym warunkiem, że będą solidnie zrobione debaty i o to chciałem zaapelować. Proszę robić dużo debat, takich jak we Francji, że na przykład bierze się dwóch kandydatów i niech to będzie nawet późno wieczorem, ale niech stoją i przez półtorej godziny ze sobą dyskutują. Nie wyuczone w minutkę teksty na pamięć, to jest bez sensu. Zróbmy poważne debaty, gdzie oni muszą pokazać swoją wiedzę lub brak tej wiedzy, swoją wizję lub brak wizji.
Jak pamiętam, udział Sławomira Mentzena w niektórych debatach przed wyborami parlamentarnymi nie okazały się dla niego zbyt korzystne, choćby debata z Ryszardem Petru, o ile pamiętam.
A to zależy, które. Po pierwsze miał odwagę do niej stanąć, po drugie przypominam debatę ekonomiczną zrobioną przez media biznesowe, gdzie Sławomir Mentzen jako jedyny w tej debacie prawidłowo oszacował możliwości wykonania obietnic ekonomicznych Platformy Obywatelskiej. I ta argumentacja, którą wtedy się posłużył, jest dokładnie tą, którą w tej chwili posługuje się minister finansów, który tam stał na tej debacie i mówi coś przeciwnego. Więc ja uważam, że debaty służą dobremu poinformowaniu społeczeństwa, ale dobre debaty.
To jeszcze jako dziennikarz też jestem jak najbardziej za debatami i jak największą liczbą tych debat. Zobaczymy, kto będzie chciał przystąpić do tych debat, czy na przykład Karol Nawrocki będzie chciał przystąpić do jakichkolwiek debat. Jeszcze wracając do tej długiej listy kandydatów. Pan sam wymienił nazwisko Krzysztofa Stanowskiego i tak jak pan powiedział, expose.
Bo oglądałem wczoraj jego expose.
Expose, że tak, nie chcę być prezydentem, ale kandyduję, czyli event, happening, ale mam przeczucie coś...
No, myślę, że coś więcej.
A co?
No, takie oskarżenie rzucone w twarz całej klasie politycznej. Krzysztof Stanowski w tym expose powiedział mniej więcej to, co my mówimy jako Konfederacja. To znaczy, że establishment z tych starych partii politycznych po prostu nie traktuje polityki poważnie, więc my nie powinniśmy traktować poważnie ich.
I mam przeczucie, że to, co robi, ten, nie wiem jak to nazwać, event, cyrk, happening, najbardziej zagraża Sławomirowi Mentzenowi.
A to zobaczymy. A to zobaczymy.
Nie ma pan takiego przekonania?
A to zobaczymy. Ja byłbym bardzo ostrożny z prognozowaniem. Moim zdaniem Konfederacja ma wyborców, którzy wiedzą, czego chcą. Sądzę, że bardziej świadomi niż przeciętny wyborca. Natomiast do kogo trafi ta krytyka, którą artykułuje Stanowski, to my jeszcze zobaczymy.
I najbardziej nerwowo chyba
Przypominam, ilu wyborców miał na przykład Paweł Kukiz.
w każdych wyborach jest taki kandydat znikąd, nie wiadomo skąd, ale najbardziej, no nie Paweł,
Nie no, Paweł Kukiz nie był znikąd. Prosto ze sceny muzycznej, prosto z rozgłośni radiowej, w której także pan redaktor pracował.
no właśnie. Ale mam wrażenie, że najbardziej nerwowo zareagował Sławomir Mentzen na to expose, jak pan mówi wczoraj, od razu mówiąc, że to nieprawda, że usypiam po 4 piwach, bo na spotkaniach z wyborcami piję 5. No, no na luzie, powiem szczerze, słabe hasło jak na kandydata na prezydenta, nie usypiam po 4 piwach.
To było nerwowo? Na luzie raczej. Riposta na luzie. Nie, no to nie jest hasło, natomiast Sławomir Mentzen i Krzysztof Stanowski się znają prywatnie, więc mogą sobie pokomentować na luzie swoją kampanię i myślę, że to jest w ogóle kolejna niezwykle rzadka sytuacja w demokracji, że dwóch ludzi, których się zna, którzy się znają, którzy robią nawet razem wydarzenia, bo przypomnijmy, że Krzysztof Stanowski przyjmował od Sławomira Mentzena zaproszenia na jego biznesowe konferencje Everest jako mówca. Obaj startują na prezydenta i mimo to nie psują sobie relacji.
Jedni startują, drugi zbiera podpisy na razie.
To jest w ogóle niesamowite.
Panie pośle, panie marszałku, zmieńmy na chwilę temat.
To jest nowa jakość, to trzeba pochwalić.
To zobaczymy. Do żenującego serialu pod hasłem czy PiS dostanie pieniądze z dotacji za wybory dochodzi teraz drugi żenujący serial, subwencja.
Subwencji.
Ma pan współczucie dla PiSu, że mają takie problemy?
Nie, chociaż może powinienem mieć, ale no trochę tę ustawę o PKW sami tak pozmieniali, że jest to, co jest.
Czy sami sobie zgotowali ten los?
Natomiast nie uważam, że są sami sobie winni. Uważam, że winny jest minister finansów, który nie wykonuje polskiego prawa i winny jest premier, który na niego naciska w tym zakresie.
A nie jest winny ten, kto przygotował takie przepisy, kto przemodelował PKW i stworzył izbę w Sądzie Najwyższym, co do której są zastrzeżenia.
Ale przepisy są jasne. A tam zastrzeżenia. Zastrzeżenia to są zawsze. Izba jest powołana ustawą.
Wyroki TSUE, wyroki europejskich trybunałów.
Nie mają podstaw traktatowych.
To jest atam.
Mogą sobie tam wydać, to ma charakter publicystyki. Nie mają podstaw traktatowych do tego, żeby decydować o tym, czy w Polsce sędziowie są sędziami, sądy są sądami. To jest przejaw anarchii, powoływanie się na wyroki zewnętrznych trybunałów, żeby nie respektować wyroków polskiego sądu. A jeżeli ktoś uważa inaczej, to proszę, żeby poszedł do zwykłego polskiego obywatela, powiedział mu, że może nie płacić mandatu, albo że może nie zapłacić podatków, dlatego że jakiś tam sędzia to jest neosędzia, jakiś urzędnik skarbowy to jest neourzędnik.
Pana zdaniem minister finansów niepotrzebnie, niewłaściwie interpretuje przepisy, że domaga się od PKW, od instytucji, która przesądza w sprawach wyborczych, jasnej decyzji, czy to jest uchwała sądu, czy nie, bo ta uchwała PKW jest dziwaczna, przyzna pan, ta pierwsza.
Proszę bardzo. Politycy zaczęli uważać, że wolno im więcej. Panie redaktorze, moja opinia nie ma znaczenia, znaczenie ma tylko to, co jest napisane w ustawie. Jeśli w ustawie nie ma podstawy do takiej procedury, żeby tam się minister finansów coś więcej domagał, to jest to po prostu granie na czas i omijanie prawa. I powiem panu redaktorowi tak, ludzie w Ministerstwie Finansów doskonale wiedzą, co powinni zrobić, bo jak my, Konfederacja, byliśmy w analogicznej sytuacji, to wypłacali nam pieniądze cały czas. Jak sprawa była nieprawomocnie nierozstrzygnięta przed Sądem Najwyższym, przez wszystkie te lata, bo to były lata, gdzie czekaliśmy na wyrok, ostatecznie korzystny dla siebie, dostawaliśmy subwencje. I zachowanie się w jednej partii tak, w sprawie innej partii inaczej, jest wprost sprzeczne z zasadami demokracji, gdzie wszystkie partie należałoby traktować w podobny sposób na podstawie obowiązujących przepisów prawa.
Czyli pana zdaniem minister Domański powinien absolutnie wypłacić pieniądze i z dotacji, i z subwencji.
To jest sprzeczne z zasadami. Tak, a inne podejście to omijanie prawa, łamanie zasad demokracji, łamanie zasad praworządności. Ubolewam, że ci, którzy obiecywali przywracanie praworządności, psują ją jeszcze bardziej. To jest kompromitacja.
I jeszcze jedna rzecz, a czy Konfederacja jest w stanie poprzeć tak zwaną ustawę incydentalną, czyli aby o ważności wyborów decydował Sąd Najwyższy, a nie Izba Kontroli Nadzwyczajnej, a teraz jeszcze jest poprawka, pomysł PSL-u, aby według niektórych i według orzeczeń tych trybunałów, o których mówiłem, nie, ale wróćmy do ustawy.
Izba Kontroli Nadzwyczajnej to jest Sąd Najwyższy. Nie, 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 nie. Żadne orzeczenie żadnego trybunału tak nie stwierdza.
Nie, stwierdza.
Orzeczenie TSUE stwierdza jedynie, panie redaktorze,
Stwierdza, choćby w sprawie Wałęsa kontra Polska. Panie marszałku,
że są zastrzeżenia do procedury powołania sędziów lub ich niezawisłości.
co z ustawą incydentalną?
Nie stwierdza, że to nie jest Sąd Najwyższy.
Potwierdzanie wyniku wyborów przez 15 najstarszych stażem sędziów.
Już odpowiadam. Ta ustawa to odwracanie uwagi. Ona oczywiście przed wyborami prezydenckimi nie wejdzie w życie, bo obecny prezydent jej nie podpisze. To jest też zła ustawa, dlatego że pierwotnie proponowała ją Polska 2050 Szymona Hołowni jako rodzaj kompromisu. Tymczasem przed proponowaniem nie było to w ogóle przekonsultowane koncepcyjnie z innymi siłami politycznymi. Bez poparcia opozycji, czyli PiSu i Konfederacji, to kompletnie nie ma sensu. Co więcej, ta ustawa uprzywilejowuje sędziów o rodowodach PRL-owskich jako tych z najstarszym stażem, że oni mają oceniać wybory.
Musimy kończyć, więc ostatnie zdanie.
To jest kuriozalne.
Czyli nie ma zgody tutaj Konfederacji. Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, lider Konfederacji. Dziękuję, panie marszałku, bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze. Dobrego dnia.